Basiu, słyszałam, że Marek zdradza Hankę z Grażyną. Dobra, jebać to, zapuszczę nam jakąś muzyczkę. Jak jedziesz, frajerze? Ło kurwa a a a a. Ty stara kurwo, ogarnij się, bo ci zapierdolę. Lucek, a ty co taki obstrany siedzisz jak w niedzielę po kościele? A ty wypierdalaj, co się pchasz gdzie nie masz. Kisielowa. Co ty odpierdalasz? Wiesz, że Lucjan ma martwicę mózgu i zaraz jebnie w kalendarz. Hehehehehehehehe. O kurwa gliny, Lucjan, schowaj faję. O kurwa. I to wszystko twoja wina, stary pierdzielu, zatrzymaj się kurwa. Pierdolę, dzwonię po Marka. Zamknij mordę, ciesz się, że nie skończyłaś jak Hanka.